Pani Przewodnicząca, tak zresztą jak i wszyscy pozostali członkowie komisji, jest mi trudno po prostu z prywatnego takiego punktu widzenia komentować tą sprawę, bo dla wszystkich Państwa żywię ogromny szacunek, a tu muszę zakwestionować niektóre wyniki prac Państwa. Po pierwsze, w ogólnej ocenie Państwa skargi, w pierwszej po prostu akapicie stwierdzacie, że skarga jest nieuzasadniona, a praktycznie cała pozostała treść jest przyznaniem racji skarżącemu się, więc podstawowa niekonsekwencja. W uzasadnieniu też piszecie, że zarządcą dróg powiatowych jest zarząd, a nie starosta. To prawda, tylko każde uchwałę Rady, czy każdą uchwałę, czy decyzję zarządu wykonuje starosta i po prostu trzeba mu pozwolić przez te zaspy się przedzierać i interweniować, jak, jak jest źle, a Państwo tu starostę tak odciążacie od tego obowiązku. Jakby to zrobił, to może by po prostu stan dróg był lepszy. Żeby skończyć swoją wypowiedź, potrzebuję od Pani, Pani Przewodniczącej, od Pani Przewodniczącej Komisji odpowiedzi na pytanie takie, ponieważ nie była zawarta ta informacja, czy z kimś z zarządu komisja e, rozmawiała i oczekiwała wyjaśnień i czy Państwo zwróciliście uwagę, wyjaśniliście sprawę podzlecenia i ewentualnego braku sprzętu do zimowego utrzymania. Po uzyskanych odpowiedziach chciałbym kontynuować.
W protokole Państwa informowaliśmy, że w stanowisku wziął udział kierownik Zarządu Powiatowego Dróg w Namysłowie oraz przedstawiciel firmy Budim. Zgodnie z ogłoszonym przetargiem w dwa tysiące siódmym roku został wyłoniony wykonawca do utrzymania tychże dróg i jest nim firma Budim. Czy zapraszaliśmy kogoś z członków zarządu? No nie. Przedstawicielem starostwa powiatowego był resortowo odpowiedzialny kierownik, który przysłuchuje się tutaj naszym, naszym rozmowom. Wszyscy zgodziliśmy się do rzeczy tej, o której na wstępie mówiłam. To był problem nie tylko powiatu namysłowskiego, ale problem po prostu ogólnokrajowy, bo trudno nam było wyobrazić sobie, aby w ciągu ponad miesiąca trwającej mocnej zimy wykonawca, bez względu na to, czy był to Budim, czy byłby to Zarząd Powiatowy Dróg w Namysłowie, trudno było, aby w tym samym czasie, o tej samej godzinie zabezpieczyć taką liczbę sprzętu, taką liczbę ludzi, aby odśnieżyć wszystkie drogi. Nie stwierdziliśmy po wysłuchaniu i kierownika, i, i po szczegółowym przeanalizowaniu skargi, jaką wniósł pan mieszkaniec miejscowości Fałkowice, stwierdziliśmy, że mimo tych ogromnych opadów W powiecie namysłowskim nie wystąpiła sytuacja taka, jaka miewała czasem w naszym kraju miejsce, iż w niektórych miejscowościach ustawiano po prostu znaki informujące o tym, że droga jest nieprzejezdna. Prawdą jest, że ta zima zaskoczyła nas wszystkich, ale prawdą jest także fakt taki, iż przekazaliśmy swoje stanowisko zarządowi Powiatu Namysłowskiego, zobowiązując, ponieważ w dniu dzisiejszym kończy się ta trwająca dwa i pół roku umowa z wykonawcą, zobowiązaliśmy do szczegółowego, innego podchodzenia do tychże spraw. Tak jak powiedziałam, nas wszystkich zaskoczyła ta zima, nie tylko w Namysłowie, ale także Państwo wiecie doskonale, także Pan radny, dojeżdżając z Namysłowa do Opola, wie Pan o tym, jak po prostu te drogi w tym roku wyglądały. Zima nie trwała pięciu dni tygodnia. Ta zima wyjątkowa była z powodu nie tylko dużego opadu śniegu, ale także mrzawki, deszczu i ona powodowała, że sprzęt, który nawet wyruszył na drogi, nie był w stanie przygotować tych dróg należycie, bo dyskutowaliśmy także między sobą, czy przejechanie pługu tylko drogą jest rozwiązaniem tej sytuacji. No nie, na tych drogach wąskich, wiejskich dyskutowaliśmy o tym, że tam powinny się były znaleźć wysepki przygotowane do sytuacji takiej, aby samochody mogły się wymieniać. Skarżący w swoim piśmie nie podniósł konkretnej daty, konkretnej sytuacji, konkretnego miejsca. Skarżący wypowiedział się na temat ym, y, fatalnego stanu utrzymania drogi y, konkretnej, y, użył, użył y, y, takiego, takiego y, numeru.
Stanu drogi.
To określenie, że stan był niezadowalający, no jest też ogólnym stwierdzeniem. Trudno nam było jako komisji po prostu odnieść się do y, konkretnego dnia, do konkretnej sytuacji. Y, po prostu było nam trudno. To między innymi zdecydowało o tym, że tak jak powiedziałam, komisja jednogłośnie, myśmy się dwukrotnie spotykali, dyskutowaliśmy. W efekcie komisja podjęła takie stanowisko.
Skargi. Tak jak tutaj przewodnicząca powiedziała, rzeczywiście ta dyskusja trwała bardzo, bardzo długo i dwukrotnie. I myślę, że ja miałem najwięcej wątpliwości co do uwag, co do treści tej, raz treści samej skargi, bo ona rzeczywiście była dość ogólna, nie precyzowała autentycznie miejsca i tak dalej. Z tym, że tak do końca my nie możemy bronić samego wykonawcy. Umowa, umowa została spisana, myślę, w taki sposób, że nie ma możliwości ukarania wykonawcy za niewykonanie w terminie, w określonym terminie usługi, bo zapis, że jeżeli nie podejmie w ciągu tam iluś godzin działania, to zostanie ukarany kwotą dwóch tysięcy złotych. No jest takim zapisem nieszczegółowym, ponieważ na pytanie, które sobie zadawałem i zadawałem tu wśród członków komisji i uczestniczących, czy wysłanie człowieka z łopatą to jest podjęcie działania? To jest podjęcie działania, które nic nie da. I tu był pierwszy błąd, myślę, że to już ta umowa się skończyła, ale był pierwszy błąd i nauczka na przyszłość, że tak po prostu nie można, nie można robić. Druga rzecz, że umowa podpisana z firmą Budim, a, a Budimu się nie widziało wykonawcy, tylko była firma Słowik. Na pytanie, czy jest podpisane jakiekolwiek porozumienie, czy zarząd powiatu o tym wie, była odpowiedź, że zarząd nic takiego nie podpisał, a jak wiemy, że jeżeli wchodzi podwykonawca, to zarząd musi wyrazić zgodę, bo odpukać niemalowane, jeżeli ten wykonawca nie płaciłby swojemu podwykonawcy, to koszty musiałby ponieść powiat. To były uwagi takie generalne, te stwierdzone w momencie i, i, i na przyszłość. Kwestia samego sprzętu, czym wykonawca dysponował. No, no nie da rady przy takiej zimie z trzema pługami załatwić powiatu, tylko to nie jest znowu wina, wina tutaj może nas bezpośrednio, ale wina wykonawcy również, tylko brak konsekwencji w stosunku do niego doprowadził do tego stanu, jaki był. Bo cóż to nas powinno obchodzić, żywotników, radnych i, i mieszkańców, że firma Budim ma tylko trzy pługi na terenie powiatu namysłowskiego. Jak dwa lata, dwie zimy były lżejsze i mogli sobie odpuścić, prawda, i, i, i nie ponosić kosztów. Trzecia zima, no, pokazała swoją, swoją siłę. I tutaj Budim nie mógł się po prostu wycofać z tego, i, a przewidzieć powinien, podpisując umowę, że taka sytuacja, sytuacja będzie. Teraz podpisując się pod uzasadnieniem, pod tą skargą, rzeczywiście trudno było, trudno było z tej treści i po dyskusji z prawnikami, z wszystkimi tutaj cokolwiek więcej napisać, chociaż prosiłem, żeby w treści napisać słowo przepraszam, ale to przepraszam się nie znalazło i ubolewam, czytając to pominąłem również, bo nie wstydźmy się tego słowa. Jeżeli coś spieprzyliśmy, za przeproszeniem, to, to przepraszam się również należy i myślę, że panu Bieńkowi to przepraszam się autentycznie należy.